Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z mojej kampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku walczyliśmy sobie z Arabią, która nie chciała oczywiście zaakceptować naszych postulatów, acz moi towarzysze po zresetowaniu save'a udało mi się tutaj, jak widzicie, zaakceptować, jak sami widzicie, zaakceptowali moje żądania, które im nadałem. I co dziwne, moi towarzysze, nie wiem czemu, ale już nie miałem wojny z Japonią. Nie wiem, czy to był jakiś błąd save'a mojego skonwertowanego, czy co, no ale po prostu nie wiem, nie miałem z nimi żadnej wojny, jakby po prostu się ta wojna nigdy nie wydarzyła. Proszę, nie rozumiem tego troszkę, no ale pomyślałem, że cóż, jednak wygrana to wygrana, więc co, moi towarzysze, po tym jak właśnie ukończyliśmy naszą wojnę z Arabią, no to, moi towarzysze, wypadałoby w sumie wrócić, gdyż no na naszych ziemiach, towarzysze moi, no jest bunt. Imperialiści chcą zniszczyć nasz piękny komunizm, ale my do tego nie doprowadzimy, my po prostu naprawimy świat, ale towarzysze, no po prostu musimy ich odeprzeć, bo niestety oni nas oblegają. Gdy nasze armie walczyły dzielnie za honor kraju, za wszystko, no to niestety oni zaatakowali nas od tyłu. No a my musimy, towarzysze, oczywiście, musimy przeciwstawić się im, więc wysyłamy wszystkie nasze jednostki, które tutaj mamy. Choć widzę, że to nie będzie, towarzysze, takie łatwe, no dlatego że no na przykład te 60 tysięcy, które tutaj mamy, no już chyba nie wróci stąd. Powiem szczerze, może to i dobrze, chociaż boję się, że to chyba jest ta 100-tysięczna armia, która <clears throat> po prostu jest po kilku bitwach i dlatego miała tak mało jednostek. Podzielimy ją sobie na dwa. Jedna na Jerozolimę, jedna tutaj. A nasze jednostki, które tutaj urzędują sobie, wrócimy sobie tą ścieżką. Gdzie my możemy wrócić? Tu chyba będzie towarzysz najlepiej, żebyśmy wrócili moje armię. Więc co, tutaj widzę, że już bitwy się toczą jakieś, tutaj też się jakieś bitwy toczą. Oczywiście nasza armia zapasowa stoi na stolicy, więc no na pewno jest chroniona. Ta armia, tak, to ona będzie nam pomagała na pewno. Stoi na Moskwie. Te armie, które się rekrutują, myślę, że my je później złączymy, ale to po buncie. To oczywiście po tym, jak zniszczymy sobie buncik. Co my możemy zrobić? Możemy tutaj, widzę, jakieś reformy wziąć, ale to są reformy, których ja nie chcę brać. I nie wezmę prędko, raczej, towarzysze. Tutaj mamy tak, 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 nie. Nie chcemy nic takiego tutaj. Oczywiście Grecja <clears throat> ma nasz typ rządów, nasi towarzysze, więc no wszystko na spokojnie. Raczej Będą w naszej strefie, więc nie muszę się o to aktualnie bać. Reakcja komunistyczna będzie tam rządziła jeszcze długo, długo, towarzysze. Co my tutaj? Polityka się na pewno nie zmieni, to mogę zagwarantować. Niestety również przez to, towarzysze, iż my po prostu no mieliśmy wojnę, to była duża wojna. No to niestety, moi towarzysze, no spadliśmy w miejscu, w rankingu spadliśmy, gdyż no teraz jesteśmy no na bardzo słabej pozycji, ale my musimy odbudować tylko i wyłącznie naszą armię, towarzysze. My raczej tutaj odbudujemy naszą armię. O to raczej jestem, towarzyszem moim, spokojny. Więc tak, tutaj oni są przydzieleni, ale wy nie jesteście przydzieleni do niczego, więc was tutaj aktywuję. Tutaj nie ma żadnych jednostek z tego co widzę. Tutaj też. Dobra, czyli możemy już troszkę zacząć je łączyć, te nasze armijki. Takie dużo większe regimenty. Tak więc bierzemy tutaj, o tak, te armijki. Wszystko idzie do jednego miejsca. Bierzecie wielką armię. Myślę, że takie 40-30 wystarczy. <clears throat> A jeżeli jest 20, to nawet 20 myślę, że by wystarczyło. Tutaj też są jakieś zbieraniny armii. Tutaj, no tutaj akurat możemy gdzieś to dołączyć. Tylko gdzie? Myślę, że tutaj do tych 20 tysięcy. Tutaj jest jakaś armijka. Do tych 20 tysięcy też możemy to dołączyć. Co my tu mamy? Tak, jeszcze są te jednostki tutaj. <clears throat> Ale ja nie przydzielimy do tego 50-tysięcznego, do tej 50-tysięcznej armii raczej. No z tego powodu, no, że po prostu to już będzie to ciut za dużo i będą nam umierać jednostki, a nam o to nie chodzi oczywiście. Przy okazji, moi towarzysze, mam wszystkie cele, mam tu wszystkie, widzę cele i uczestnictwo w czwartych Igrzyskach Olimpijskich. Myślę, że możemy to wziąć. <clears throat> Tak, możemy to wziąć, jasne. 9 jednostek. Myślę, że nawet z tego chyba będziemy mogli utworzyć jakąś taką mniejszą armię 20-tysięczną, jak dobrze pójdzie. Bo te jednostki w sumie możemy tu sobie zostawić. Jak sobie połączymy to, to już będzie jakaś taka fajna armijka, drodzy towarzysze. No ale armię na pewno musimy zmniejszyć, to już nie ma nawet co. <clears throat> Kłopoty we Skandynawii i tutaj jest, chodzi o Bułgarię, tak? Zobaczmy, o co chodzi. To jest dokładnie to. I oni chcą zwrot Mołdawii do Bułgarii. To jest jakieś bezsensowne rozważania, towarzysze. Ja nie rozumiem tego. Przy okazji, może byśmy, towarzysze, się jakoś tak zaprzyjaźnili z Niemcami albo na przykład z Włochami? Czemu nie? Nie zawsze możemy tutaj robić stosunki dyplomatyczne, tylko dlaczego na przykład oni nas nie lubią? Możemy to zobaczyć jakoś. Nie, a oni? Oni tym bardziej nas nie lubią, więc z nimi raczej nie będziemy tutaj negocjować.
<clears throat> Na razie z tego co widzę, my wygrywamy znacznie. Ale to jest na razie, towarzysze. To jest na razie. Ja bym się jednak, towarzysze, szykował. No trzeba się szykować, dużo wojen było. A ja nie chciałbym się bawić w kolejne wojenki, towarzysze. Ja bym się chciał, towarzysze, odbudować. Chciałbym mieć spokój względny. Chciałbym tutaj rozbudować moją armię, żeby ona znowu była zdatna do działania. A to, towarzysze, musi potrwać. To musi potrwać. My straciliśmy wielu ludzi. Bardzo wielu ludzi. Za sprawę Grecji, którą musieliśmy wyzwolić. Ze strasznego jarzma. To trzeba im przyznać. To było straszne jarzmo. Żyć pod okupacją Arabów. Ale my im pomogliśmy, my ich uwolniliśmy. I teraz oni muszą nam się odwdzięczyć. I oni na pewno to zrobią. Acze. No musimy właśnie się przygotować na to wszystko. Skandynawia, co ona tutaj ma? No Skandynawia tutaj w ogóle jest strasznie wielokulturowa z tego co widzę. Ja myślę, żeby... Ja bym ją sobie zaatakował, moi towarzysze, ale... No właśnie, ale... Ona posiada zbyt wielkie tutaj kolonie. My nie możemy się z tym równać. To są za duże kolonie, towarzysze. Wszyscy są... Wszędzie Irlandczycy są, ale to są za duże dla nas kolonie. USA się odbudowało, ale oni mają jeszcze Kanadę. Całą Kanadę. To są ogromne złoża, towarzysze. My tutaj nic nie mamy. W sumie tutaj mieliśmy coś, ale tutaj mamy coś, ale to też to jest takie nic, można powiedzieć. To, towarzysze, trzeba naprawić, ale nie teraz. To nie jest na to czas. To wszystko trzeba zaplanować. Trzeba mieć wpływy, towarzysze. Trzeba wszystko zaplanować. A jak my to zaplanujemy, ja nie wiem, towarzysze. Ale zaraz to zrobimy. Na przykład tutaj może nie możemy z tego co widzę budować żadnych fabryk, bo oni nie pozwalają na to. Tutaj też nie można budować fabryk, ale w takich mniejszych krajkach na pewno można budować fabryki. To jest na 100%. Jestem święcie o tym przekonany. Weźmy przy okazji na moi towarzysze te armie, które tutaj posiadamy, bo one się do niczego nie przydadzą, jak one będą tam stały. One muszą być wykorzystywane. Widzę, że tutaj raczej nie ma <clears throat> wielkiej pomocy. Więc nie wiem, towarzysze. Mógłbym przekazać Bułgarii, mógłbym przekazać Mołdawię, ale ja nie chcę tego robić, ja tego nie zrobię. To za dużo prestiżu, towarzysze, by mi kosztowało. By mi dało prestiż, oczywiście. Ale po co mi taki prestiż? Taki prestiż to nie prestiż, towarzysze. To nie prestiż dla mnie. Stawmy, towarzysze, moi jednostki. Ale nie możemy szkolić nowych jednostek, gdyż Słucham? Słucham, jakie rozbrojenie? Bardzo, jakie rozbrojenie? Aha, od Chińczyków. No tak, towarzysze, od Chińczyków. Mhm. No to mamy problem. Do którego roku mamy ten traktat? Rozejm. 12. Kilkadziesiąt lat bez tworzenia jednostek. Towarzysze, no to się nie da. To się nie da. Musimy prosić o ich o przejście militarne, nie poprosimy, bo oni nam nie dadzą, na pewno. Ja jestem święcie o tym przekonany. To, towarzysze, zmienia postać rzeczy. Jeżeli tak, to wszystko zmienia postać rzeczy. W ogóle zacznijmy od jednej rzeczy, to moi drodzy towarzysze. Wesprzyjmy oczywiście naszych braci Greków i wyślijmy im pieniądze. Ale żeby wysłać im pieniądze, potrzebujemy ich wpływów. Więc już to robimy. Tworzymy sobie siatkę wpływów i czekamy. Czekamy, czekamy. Tutaj o bunty jakieś, ale co my tutaj mamy? Zmierzch zachodu i stracone pokolenie. Tak, układ wielofazowy. To będzie mniej ważne. To przemiany społeczne, dobra, to nie będzie chwilowo potrzebne aż tak. Nie wiem, towarzysze, czy ja jestem w stanie to zrobić i rozbudować. Znaczy po prostu, czy... Nie wiem, towarzysze, co ja mogę zrobić. Nie mam pojęcia. Muszę poczekać, no muszę poczekać, no nie wiem, co innego mogę zrobić. I widzę, że Włochy by ich wsparłyby Włochy Skandynawczyków. To nie ułatwia nam, towarzysze, sprawy. Oj nie, nie ułatwia nam sprawy. A jakie to są tereny tutaj? Chwila, chwila, czy to są te tereny? Tak, to jest Mołdawia, to też, to też, to też, to też. No, to znaczy się nie jest Mołdawia, czyli te tereny to jest Mołdawia. Nasze rdzenne tutaj fabryki. Oczywiście jest tu ludność bułgarska, widzę już to, ale jest też rosyjska. Nie wiem to, co ja mogę teraz zrobić z tym wszystkim. Ja pamiętam, jak ja to odbierałem im. Pamiętam to jak dziś. Odbierałem im to Warszawę, która jest gdzieś tutaj. Nie, to gdzieś wyżej gdzieś. Gdzieś tutaj, tak, mamy tutaj Warszawę. Odbierałem im to. Wprowadzałem tutaj względny pokój. A co teraz? Nie wiem, towarzysze, nie wiem. To jest zbyt straszne. Jeżeli tak dalej pójdzie, towarzysze, to ja będę musiał im oddać to wszystko. To ciężka decyzja, towarzysze. To jest ciężka decyzja. Uzbroić się nie mogę. Nie da.
Dobrze, oddamy im Mołdawię. Nie mogę inaczej, towarzysze, zrobić. Nie da się. Ale pytanie teraz numer... Ale teraz moje kolejne pytanie. Czy towarzysze? Zaraz zobaczymy zresztą. Tylko przemysł przede wszystkim. Praca zmianowa nie. Nie potrzebuję tego. Technologie, dyplomacja. Biuro Inspekcji Banków. Myślę, że prędzej to. Tak, i możemy, widzę, że wziąć nową decyzję. Założenie Sonarkomu. Sowiecki... O, nie będę tego czytał. Rada Komisarzy Ludowych. Najwyższy organ władzy w radzieckiej Rosji. Oczywiście w 1918. Co nam to da? Większe poparcie socjalistów i prestiż. Weźmy to. Weźmy to, towarzysze. Odsetek komunistów w naszym kraju to 7%. Nie jest to dużo, ale nie jest to też mało. Można powiedzieć, że tak średnio. Mamy faszystów też w naszym kraju. Ciekawe, bo ja faszystów u nas nie widziałem jeszcze. Faszyści też by byli pożądani, ale nie. Nie teraz. Co my, towarzysze, możemy zrobić? Możemy wziąć jakiś nowy fokus, ale gdzie i na co? To jest też dobre pytanie. W Nowogrodzie. Co mamy w Nowogrodzie? Mamy 150 tysięcy ludzi, ale to jest malutko. Ja bym bardziej zachęcał do zmiany kultury, ale jak ja mogę to... Kultury? Chyba dobrze myślę, chyba kulturę. Tutaj napięcie. Mogę zwiększyć napięcie. Ale nie wiem, jak to, towarzysze, nawet działa. Tej czynności... Tak, ale ja tutaj nie mogę nikogo innego tego wziąć, z tego co widzę. W ogóle tutaj Chińczycy mają swoich ludzi. Bo oni... A, oni migrują, tak? To też ciekawa rzecz, towarzysze. Oczywiście tu jest wielu Chińczyków. Różnych, nie no tak, to jest dużo Chińczyków. Milion. Tutaj jest, no tutaj w ogóle Mongolia jest, którą zniszczyłem wcześniej, to ja pamiętam to na pewno. Tutaj mam też moje kolonie, towarzysze. Które są wolne. Tak, wszystkie są wolne, te nie są wolne, ale raczej w większości są wolne. Mam tutaj po ilu ludzi? 100 tysięcy? Nie, po 200 tysięcy. <clears throat> Cóż, rozbudujmy tu kolej, czemu by nie? Wypadałoby. Na pewno by wypadało. Mamy tutaj też dużo robotników. A właśnie, towarzysze, ja pamiętam. Obiecałem wam, towarzysze, iż ja uwolnię Polskę, więc tak jak, towarzysze, mówiłem, tak dotrzymam mojego słowa. Więc idziemy do dyplomacji. Nie dyplomacji, polityki <clears throat> i uwolnimy państwo. Gdzie mamy Polskę, towarzysze? Musimy znaleźć Polskę.
To na pewno gdzieś tu jest. Może pominąłem, ale... O, mamy Polskę, towarzysze. Zostanie Gdańsk, Płock i Łomża. Nie, nie chcę grać jako, chcę uwolnić. Więc, towarzysze, jak obiecałem, mamy Polskę Ludową, w której rządzi frakcja komunistyczna. Jest oczywiście w mojej strefie. No i co? No i co? W ogóle czemu oni mają takie małe tutaj? Nie wiem. Ale Arabię też by mi się, towarzysze, przy okazji <clears throat> wypadało zaatakować. Ale to jeszcze nie teraz. Gdzie jest największy odsetek tutaj bezrobotnych? Zobaczmy. W Mongolii. Aż 30 tysięcy osób nie pracuje tutaj. Chyba tu zwiększ... O, no zresztą w sumie tu też dużo osób zbytnio nie pracuje, z tego co widzę, bo nie mamy gumy. Jest bardzo malutko gumy. Tartak. Dlaczego tutaj tartak w ogóle nie żyje? Przecież on daje plusy. A, bo nie ma drewna. No to w sumie jest faktycznie powód, żeby to zamknąć. Tutaj fabryka urządzeń elektrycznych, no to wiadomo. I możemy zachęcić tutaj kapitalistów. Kapitaliści na pewno zaczną coś budować. W ogóle zacznijmy od jednej rzeczy, towarzysze. To jaki tu jest materiał? Bo tutaj nie ma materiału. Radziecka Mongolia. Mongolia to gdzieś tutaj powinna być, prawda? Ten region. O, jest radziecka Mongolia. Co tutaj się produkuje? Tutaj jest... O, no towarzysze, jak tu jest stal. Jak tu jest stal, no to towarzysze, no to ja o czym my tu w ogóle mówimy? Dajcie mi hutę stali. Ja chcę zbudować... Właśnie, tutaj jest to, to, to. Więc skoro to jest huta stali, no to budujemy hutę stali. Bawełna tutaj średnio działa. Luksusowe meble. Czego tu nie ma? Są zwykłe meble, więc nie rozumiem, dlaczego jest problem z zrobieniem luksusowych mebli tutaj. Gdyż no jak w sumie nie ma jednego materiału, to chyba nie szkodzi aż tak. A nie, nie ma nawet dwóch materiałów. Państwo policyjne. O, zobaczcie. To jest to, czego ja oczekiwałem. Państwo policyjne. Policja wtedy, kiedy go nie potrzebujesz. Dokładnie. To jest dokładnie dobra rzecz. Ja muszę śledzić, towarzysze, moich ludzi, żeby oni nie broili. Widzicie, towarzysze, co się działo, jak ja nie pilnowałem ludzi. Oni wzniecali bunty. Przeciwko naszemu dobrobytowi. I po co? Był jakiś większy sens, towarzysze. Zobaczcie, gdzie oni teraz są. Nigdzie. Właśnie nigdzie ich tu nie ma. Zmniejszenie populacji. To jest zniszczyła lasy. Aha, eksplozja jakaś widzę.
Dobrze, dobrze. Trudno, no takie przypadki się zdarzają. Na nie nikt nie ma wpływu. Zobaczmy, co tu najlepiej prosperuje. Winiarnia. No to ją rozbudujmy. Fabryka mebli. Też ją rozbudujmy. Fabryka zwykłych mebli. Też ją rozbudujmy. <clears throat> To wszystko trzeba, towarzysze, rozbudować. To wszystko trzeba rozbudować. To też tutaj działa. Proszę bardzo, jedwab. Budujemy tutaj kolejną fabrykę. Co tutaj też fajnie działa? Fabryka gorzelnia. Gorzelnia dobrze działa. Szkło. I ta fabryka też dobrze działa. To trzeba rozbudować wszystko. Jak coś dobrze działa, to ja bym to rozbudował. Ludzie nie mają gdzie pracować, a ja muszę te miejsca pracy zrobić. Co mamy też tutaj? Szklarnia. Szklarnia też tutaj dobrze działa, z tego co widzę. Dawaj o plus 30. To nie działa. Czemu to nie działa? Jest tutaj... Zobaczmy zaraz, towarzysze, czemu to nie działa. Komuniści oczywiście reorganizują rząd. Ale czemu to nie działa? To powinno teoretycznie działać, bo tu jest stal. Dobrze mi się wydaje? Tak mi się wydaje, że to powinno ok działać. Czyli tutaj już wszystko jest dobrze. Huta stali działa źle. Dlaczego? Dlaczego ona działa źle? Ona ma i żelazo, i węgiel. Zakładam, że oni go importują i dlatego tak słabo działa. Ale to są tylko i wyłącznie moje podejrzenia, towarzysze. No cóż. No cóż, nie wiem, towarzysze, co ja mogę na to poradzić. Co my tu mamy? Rozwój gospodarki. Nie, nie, nie. Chociaż tutaj tak, to mogę wziąć, bo w sumie to są fajne bonusy. Jeżeli chodzi o te takie podbonusy, jeżeli mogę to tak nazwać. Przy okazji, mogę to coś właśnie. Tu chciałem kapitalistów chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Chciałem tu kapitalistów zachęcić. Mam nadzieję, że mi się uda. Czy ja to zatrzymam? A pewnie jakiś evencik dostałem. Dokładnie. Jakiś pewnie evencik dostałem, ale z tego co widzę, jest 20 minuta odcinka. Wybaczcie towarzysze, że to w tym odcineczku nic się nie działo, ale po prostu no, jak mamy traktat rozbrojeniowy, no to się nie da po prostu więcej zrobić tutaj. Trzeba po prostu skupiać się na gospodarce, póki mamy tą jedną tą chwilę, gdzie nie możemy po prostu budować wojska jak sam. O, możemy. To w następnym odcineczku, towarzysze, będziemy rozbudowywać armię i się mścić. A w tym odcineczku, towarzysze, już wam dziękuję. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć.